Dzień dobry, co pana do nas sprowadza?
No wie pan co, no coś strzeliło mi w karku i tak nie bardzo mogę obrócić się.
Rozumiem, to szyja, tak?
Tak.
Wie pan, to nie ma znaczenia właściwie, w jakim wieku jesteśmy i kiedy, bo tego typu dolegliwości dopadają coraz to młodszych i w sposób nieoczekiwany. To jest przeciążenie kręgów, kręgosłupa albo zmiany zwyrodnieniowe. No to pewnie jeszcze za wcześnie na to. Bierny sposób spędzania czasu, wielogodzinne sesje przy komputerze.
No tak, proszę pana, cały czas pracuję w banku przed komputerem, więc...
Aha, rozumiem. Wie pan, to prowadzi do takiego osłabienia mięśni szyi, karku.
Myślałem, że wie pan, że jak młody jestem, to silne są wszystkie mięśnie.
A kiedy to się stało? Wystawi się pan na przeciąg, jechał pan samochodem, włączona klimatyzacja, gorąco.
O, no tak, ciepło się zrobiło, to myślałem, wiosnę poczułem.
Aha. Albo w pociągu otworzy pan okno, przyjemnie, chłodniej, tylko potem się pan ruszyć nie może. Rozumiem. Ten brak stabilizacji odcinka szyjnego może się przykro skończyć, boli.
No boli, boli.
Wie pan, to tak jak ćwiczenie bez rozgrzewki.
Aha.
Przypadkowe naciągnięcie mięśni, ból, uczucie sztywności, a trzeszczało.
No, trochę tak strzeliło.
A, wie pan, czasami nawet to promieniuje do kończyny górnej, do ręki, drętwienie, mrowienie, spadek siły mięśniowej. To wszystko się bierze z tego odcinka kręgosłupa.
No dobrze, to jak to leczyć?
A już powiem. Proszę pana, zaproponuję panu terapię przy użyciu lampy Solux. To promieniowanie dociera w głąb tkanek, poprawia ukrwienie, zmniejsza napięcie oraz łagodzi ból, co pewnie ma dla pana najważniejsze znaczenie.
To są te takie kolorowe te lampy, niebieskie, czerwone, żółte.
No tak, kolorowe. Niebieskie, nie, żółte nie, ale niebieskie i czerwone, tak.
Aha.
Zależnie od tego, w jakim trybie ta lampa pracuje, to albo łagodzi podrażnienia, złuszcza, no wie pan, różne. To wszystkiego się pan dowie od naszego specjalisty.
Mhm. A długo to trwa?
Proszę pana, takie zabiegi to jest około 15 minut, ale za to proponowałbym codziennie, jeżeli ma pomóc, to taka seria.
No to...
Myślę, że na początek 10 zabiegów zaproponuję.
Zabieg jest w sumie bardzo przyjemny, relaksujący. Wie pan, że zdarza się, że nasi pacjenci <laughs> nawet zasypiają w ciągu tych kilkunastu minut, tak.
Naprawdę?
Żadnych intensywnych doznań dyskomfortu czy bólu. Przekona się pan, że tego typu terapia lampą Solux to czysta przyjemność, a efekty sam pan oceni.
Bardzo mnie to cieszy.
Pozwoli pan, że przejdziemy zaraz do naszego specjalisty, ustalicie terminy.
Oczywiście, chodźmy.
Dziękuję.